Zrozumieć pułapkę rentową, jak działa, czyli limity dorabiania dla rencistów, emerytów. Czy należy się ich bać i jak działają? Zaraz Wam wytłumaczę wszystko i ten materiał powinien zainteresować rencistów z całkowitą niezdolnością do pracy, rencistów z tytułu częściowej niezdolności do pracy oraz ci, którzy pobierają rentę rodzinną dla jednej osoby. Dużo się mówi, że zniesienie pułapki rentowej bardzo ułatwiłoby życie. No nic się na to nie zanosi, więc musimy ją zaakceptować i poznać. I odpowiedzieć sobie na pytanie, bać się jej czy nie. Słuchajcie, no tłumaczenie pułapki rentowej troszeczkę jest utrudnione, bo tak zwane limity dorabiania zmieniają się co kwartał i są uzależnione od średniego wynagrodzenia. I ZUS, jak wpadamy w tą pułapkę rentową, może nas rozliczać w systemie miesięcznym albo całorocznym. A w całorocznym limity pułapki rentowej zmieniają się. I wybierze opcję najbardziej korzystną dla nas. No dobrze, ale omówmy to na przykładzie pułapki rentowej, która obowiązuje od marca przez kwiecień do maja. I należy uwzględnić tak. Pierwszy próg to jest 70% średniego wynagrodzenia i on wynosi obecnie 5934. I do tej kwoty ZUS nam nic nie zabierze. Czyli jeżeli pracujemy za najniższą krajową, ile teraz wynosi 4666 brutto, nie tknie nas. I zaczynają się, w cudzysłowie, problemy, kiedy przekroczymy ten limit 70%, czyli 5934 zł. I teraz poruszamy się w granicach 70% średniego wynagrodzenia i poniżej 130, czyli przekraczamy tą pierwszą granicę 70% i co się dzieje? No i sobie dorabiamy, na przykład tam zarabiamy 6,5 brutto. To ile nam może ZUS zredukować maksymalnie tą pensję? To jest złotówka za złotówkę, czyli przekraczamy próg 70% i na przykład o 100 zł, to nam 100 zł ZUS zabierze. I teraz przeczytam Wam limity.
Limit jest od zależności, czy ktoś jest emerytem, czy rencistą. Limit 9039 zł, nie bawmy się w grosze, maksymalnie może zostać potrącona emerytura, renta z tytułu całkowitej niezdolności do pracy. 704 zł renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy, a 798 zł renta rodzinna dla jednej osoby. I to się dzieje między 70% średniego wynagrodzenia a 130%. Następny próg, gdzie nasza renta może być zawieszona, nie zabrana, zawieszona, to jest 130%. I teraz wynosi ta kwota 11 020 groszy, 20 zł. No jest to kwota astronomiczna. Wyobraźmy sobie, że kto pracuje na dwóch etatach za najniższą krajową, a nawet dostaje 5000 zł, to tej kwoty nie przekroczy, tylko zostanie zredukowana renta o te kwoty, co tutaj czytałem. I jeszcze raz przypominam, że ZUS wybiera opcję pułapki rentowej bardziej korzystną dla nas, czyli w systemie miesięcznym czy rocznym. Ja już wpadłem w pułapkę rentową dawno, dawno temu. Znalazłem się między przedziałem 70% a 130% i ZUS mi przysłał w maju bodajże: hej, hej, kolego, przekroczyłeś próg i musisz nam oddać, tam było chyba 6 czy 7 tysięcy. Ja zwracałem tą maksymalną kwotę. Ja po prostu rozłożyli mi na raty, raczej pobierali mi z renty proporcjonalnie, żeby uzyskać tą kwotę. Ale jakbyście przekroczyli te 130%, to słyszałem, że przychodzi do ciebie pismo w maju i ty musisz tą całą kwotę od razu zwrócić. Jeżeli jest inaczej, napiszcie mi to. Ale tu nie ma przeproś. Słuchajcie, z doświadczenia wiem, że wiele osób niepełnosprawnych, którzy otrzymują rentę socjalną, ile to jest niecałe 2000 czy 1800 netto, wcale nie boją się tej pułapki rentowej. Bo jak pracują na dwóch etatach, to mówię, mogą im odliczyć tą kwotę, o której mówiłem, a są osoby, które pracują na trzech etatach i przebijają ten poziom 130%.
Ale przeliczcie sobie, jeżeli masz rentę socjalną, to czy ci się opłaca brać trzeci etat? Problem polega następny na tym, że jak teraz 130 tysięcy osób dostanie ten dodatek od stycznia, który zrównuje rentę socjalną z wynagrodzeniem minimalnym, to ten dodatek również zostanie procentowo pomniejszony. Czyli dla niektórych osób powstanie demotywacja, żeby pracować na drugim etacie i będą wszystko robili, żeby znaleźć się, nie przekroczyć magicznego progu 70%, czyli który wynosi obecnie 5934 zł. Znam wiele osób niepełnosprawnych, że mówią, że ja wolę pracować, być niezależny, nie brać od państwa i pracować. Wybór należy do Was. Podzielcie się uwagami i doświadczeniem, czy boicie tej pułapki rentowej, czy wszystko wyjaśniłem prosto i klarownie. Ja obecnie sobie zawieszam rentę. Mam rentę naprawdę bardzo wysoką, wypadkową. Powiedziałem, wolę sobie pracować jako konsultant na umowie o pracę i dziękuję za Waszą rentę. Pracując, my przynosimy dochód do państwa w postaci podatków. Nie chcę brać od systemu. Wolę pracować przekroczyć pułapkę rentową.